Start. Hej moi mili, witamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Pełnosprytnych Wilkowyjach w te piękne niedzielne popołudnie. Proszę Państwa, znów spóźnieni, ale to, ale to jest, to jest całe piękno w tym.
I nie mów.
To jest całe piękno w tym, ponieważ to, to piszemy kolejną piękną kartę w historii nagrywania tego sezonu. Te, te, te wszystkie problemy, te przejście przez te problemy, to jest wszystko takie piękne, że razem umiemy trzymać się w kupie i to wszystko dać temu radę. Proszę Państwa, jest z nami Maniek i cały jego kanał widzów. Witamy wszystkich bardzo serdecznie.
Teraz mogę w końcu dojść do słowa. Po pierwsze, nie mów, że to jest moja wina, że się spóźniliśmy, bo...
<laughs> Ale nie tego nie powiedziałem.
No bo kurde, no Farming nie chciał współpracować, musiałem go wydupić.
Ej no, Sobon!
Musiałem go wydupić, jeszcze raz zainstalować, no trudno, no. Wypadki chodzą po mańkach i po innych ludziach. No,
Kółeczko sobie zrobię i ci
Co ci się udało?
a po drugie witam bardzo serdecznie, no przepraszamy, że odcinek spóźniony i jak Adam mówił, my sobie zawsze umiemy tutaj z problemami poradzić, no proszę bardzo, jaki ten pan, pan od problemów tutaj, o jaki ładny, ale gdzieś ty mi tu nie
oddaję.
Jest z nami Krzychu Ślązok.
uciekaj.
Dzień dobry.
Witamy też jego i cały jego e, kanał i widzów. I jeszcze jest z nami Soboniasty, pan prezes
O.
Wyszkolę cię w jeden księżyc.
Soboniasty. Ja chciałem wam coś fajnego pokazać. Patrzcie, tu z tyłu na tablicę rejestracyjną i patrzcie, my jesteśmy wychowani fizycznie.
Adowali.
Tak, to chciałem wam pokazać.
Pokaż, odejdź, odejdź, od, odsuń się, a dupę twoją widzę, a to z przodu można też zobaczyć.
Widzisz? F. Wychow... No, jesteśmy wychowani fizycznie.
Dobra, siej se to.
A to ładne ocenki miałeś z, tych w, z tego W F U.
Absolutnie.
Dwójkę, jedynkę, jedynkę, zero to nie, to nie, nie, nie umiałeś w piłkę kopnąć i...
A i, i z Polski. <laughs> Nie no, wiesz jak jest.
O kurwa, się czym zachwyca.
Ruchy.
No.
No ja robiłem ruchy, ale nie takie, no.
Ale powiedzcie mi, o co tu chodzi, że on je, że ten Fiat jest podpięty pod taką wielką beczkę.
Nie, nie wiem, o co właśnie tu chodzi.
Przecież to panie nie...
To, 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 to nie, nie, kompletnie, kompletnie tego nie chciałem pokazać.
Sobon! Sobon, ruszoj.
To kompletnie mi o to nie chodziło.
Aha. A ty miałeś, a ty miałeś z beczką ruszyć.
Hehe, takie...
Dobra.
Przecież tak było w scenariuszu napisane.
Tak, takie heheszki wcale nie była podpięta. Hehe.
<laughs> Dobra, to
Hehe.
A weź mnie ze sobą, stój, stój pan!
już śmieszne. Weźmy ze sobą. <laughs>
O, o, jadę z tobą.
A jademy.
Dobra, panowie, tak żeśmy ustalali, niech każdy powie, co robi na początku.
A w ogóle ja muszę na waszą farmę wpaść.
Ja się pochwalę, ja dzisiaj będę pryskał, opryskał, pryskał, opryskiem, proszę państwa.
Sobon, jedź, jedź na naszą farmę.
Nie zabij się przy tym.
Jedziemy.
E, co, co robi Krzychu Ślązok dzisiaj?
O, o, patrz, jesteśmy pierdnością. O, pierdność.
A w ogóle, o Jezu, jak ty, o Jezu, drzewo!
Krzychu, co tam robisz dzisiaj?
Co? Sie, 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 sieje.
Cicho.
Siejesz, a co tam siejesz?
Lu, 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 lucernę.
Lucernę, e, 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 obok tutaj nas.
Maniek, jedziemy pod ładny billboard.
Dobrze, a reszta tam państwa co robi? Maniek, co te manioki wszystkie tam robią?
Jadą na dziwki.
Ja kontynuuję dzisiaj koszenie trawy, bo w ostatnim odcinku to mnie tak zdenerwowali, że po prostu aż ciśnienia dostałem, kurde.
Dupy.
Pała mu stanęła, musiał spuścić.
Ciśnienie w oponach.
Z zera na setkę mu od razu skoczyła.
Jak ty jeździsz, człowieku?
On jeszcze
I,
No.
prawa jazdy nie ma, daj mu spokój.
i, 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 i co Sobon? Co, co, co Sobon jeszcze robi?
Odwożę Mańka na, na, odwożę najebanego Mańka na gospodarstwo. O.
Co ty robisz, gdzie ty jedziesz, człowieku?
E, uzupełnij coś?
Jaki ty jesteś pojebany?
<laughs>
Jaki kibic, kurde, Krakowi.
Okej. Okay.
Stój tu, stój tu,
Może Legii.
Krakowi?
stój! O Jezu, patrz, co on zrobił, jak on driftem wpadnie.
Legia i tak lepsza.
Dobra, to, to kto opowiada, co się stało?
Nie wnikam.
Maniek, proszę.
Ale ja teraz Ursusa odpalam i w ogóle moje padzisko...
Jo kurwa.
<clears throat> Pa, padzisko mi nie... Ty działa! A nie, kurde, nie działa ten. Sterowanie tylko działa, ale jak chcę jechać do przodu i do tyłu, to niestety nie działa.
Fuck, kurwa, polecę.
Sklep mi się włączył.
I believe I can fly, kurwa.
No trudno, dzisiaj...
Co? Ten poleciał! Co?
Co byście zrobili?
Co? Jak on to zrobił? Pokaż to jeszcze raz.
A, w ogóle to ja sobie tędy pojadę.
Co on zrobił?
Co on zrobił? Widziałeś, żeby kiedyś duży Fiat skakał?
E, żeby fiut?
Pewnie ten miał.
Co?
Dobra, jadę sobie ze środka.
Hydraulikę ma pewnie.
No i ogólnie wracając temat, do tematu. Oni tam odpierdzielają jakąś manianę, rozbijają nasze tutaj...
Manianę. <laughs> Mańka.
Ma maniana?
A nie.
<laughs> Ale Maniek, ty dowcipny dzisiaj.
Jo kurwa, bokiem.
Dowciapny.
Pa jak bokiem idzie.
No i tak, opowiem historię swojego życia.
O kurwa.
<clears throat> Yo, yo, e, nie, dobra, to było tak.
Skakaj.
No, y, mieliśmy małe spóźnienia, bo nie udało nam się we wtorek nagrać, gdyż y, Adam po prostu y, dostał straszliwej, ale to takiej
Kurwa drzewo.
Straszliwej.
straszliwej obstrukcji.
Naprawdę. Nie, nie, nawet nie mów jakiej straszliwej, bo to naprawdę było straszne.
Ej, Maniek, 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 Maniek! Maniek, cofnij się, cofnij się, cofnij się.
To cofnij.
To wsteczny chcę nad tobą przelecieć.
To ty robisz?
Chce, on chce cię przelecieć.
Weź ty się uspokój tam. Człowieku, ja nie mam czasu na pierdoły jakieś. Czemu ja tak krzyczę w ogóle? Mama, no przepraszam, no ale no.
Mama cię nie wykopała.
No, y, no i co
No.
No to Maniek dokończ, dokończ Maniek historię, no.
więcej.
Co, co, Krzychu?
No, niestety nie mogliśmy tego nagrać we wtorek, no to się umówiliśmy na inny termin, żeby to był po prostu piątek, tak?
Żebyśmy... Czwartek to był.
Piątek, piątek, no już, już z opóźnieniem.
Nie, piątek, tak. Piątek.
No wszystko by było cacy, już zaczęliśmy nawet nagrywać, to już, to już się kamerowało, to już było taka, taka piękna wizja, ale niestety y, farming, mój farming tutaj osobisty, zaczął mnie, że tak powiem brzydko,
Mhm.
Robić w chuja.
robić y, w kakao, w bambuko. No i, <laughs> no i niestety yy,
Chłe, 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 chłe. Takie tam.
yy, miałem jakieś straszne lagi, no to postanowiłem, że wyjdę sobie z
I nie wrócę.
Nie wróć.
gry i nie wrócę. Tak, dokładnie, dobrze mówi ten ze Śląska, dobrze mówi. Nie wróciłem, bo yy, prawda, nie mogłem się połączyć tutaj
Zawsze dobrze go.
Jest, jesteśmy pierdnością, kurwa.
z, z serwerem, serwerem, który stoi yy, u Adama. No i lipa była taka, musiałem zresetować, po prostu zreinstalować, odinstalować, jeszcze raz zainstalować na nowo farminga. No i jak widzicie, na razie wszystko jest cacy. Co było powodem tego takiego zajścia, tego to nawet najstarsi druidzi nie wiedzą, no i No, no lipa, lipa, lipa.
No, nasz kochany farming lubi takie rzeczy czasem straszne.
A po prostu pięknie, pięknie to wytłumaczyłem. Po prostu czuję się teraz jak Adam, który mówi cały czas, mówi, opowiada wszystko, ale to tak opowiada, że o, aż klękajta narody.
No, no. <laughs> Jak Maniek, który chodzi pięknym humorem po trzech minutach <laughs> wchodząc do gry, no nie, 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 taki piękny humor.
Bo człowieku, no jak się nie, no jak się nie wkurwić, no, no.
This is fantastic.
Można się wkurwić, ale ty się wkurwiasz tak, że panie, no.
This is fantastic.
Klękajcie narody.
Yy, powiedz mi sobą, gdzie jest, a tu jest, dobra.
Po prawo.
Jakby, jakby na przykład, taki na przykład grze jak, nie wiem, Counter Strike, tak, jest turniej i, i musisz grać prawie, że do końca, tak? I, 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 i przyjdzie jakiś taki Rosjanin i on cię, on cię w, w, zdenerwuje, to, to ja nie chcę być na miejscu tego
Hmm. Dlatego turniejówek nie gram.
Czekaj, ja ci podczepię.
Rosjanina. To, to jest straszne.
O, podczep, podczep. Jeszcze wom mi podczep.
Dobra, a ja, ja teraz opowiem taką
Już?
Wo, wom, wszystko podpięte, woma się nie podpina.
historię, ponieważ... Owies. Ja, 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 ja chcę opowiedzieć historię.
Jak się nie podpina do kosiarki?
Nie ma, nie ma woma, zajebali.
Jak nie? O co tu się dzieje?
Owies, owies, tak, dobra.
Je, jedziemy, Maniek, kosić.
A ty jedziesz ze mną?
Jadę.
To chodź tutaj. Gdzie ty jest? O, siedzisz.
O, ops. O, chyba
Proszę bramę otworzyć.
Sama się otworzy, na pilota, chłopie.
O. Eee, takie to są, kurde,
Ja, ja tu mam GoPro na głowie, ja tu nagrywam, ja.
rarytasy. No i ogólnie, no tak to wyszło wszystko, opowiedziałem, nagadałem się. Druga sprawa. Mogę powiedzieć tutaj na odcinku, tak? Czy, czy nie mogę?
Ej, ja, czekaj, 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 że ci przerwę, Maniek, bo, bo ja włączam pryskiwacz i coś tak nie pryska tu.
Mów.
Poka mnie to, kurwa, gdzieś ty jest.
Znaczy, z, zlatuje, zlatuje, ale tak.
A ten wysiadł, nie?
Gdzieś ty jest.
No, na obok dziewiątki.
Ogólnie jeszcze powiem, że musiałem zamienić kosiarkę, bo podobno... Oj, laga się chycił. O, cześć!
Czyść.
Cześć.
Ale nie, chyba, chyba sypie.
Cześć, mogę cię zjeść?
Nie, pokazuje ci coś, Sobon?
A mogę ci wyjebać w ryj?
Nie.
Nie, bo to jest zjebany Biarcki, który kurwa nie ma tekstury z, z dyszy, to leci.
Dzięki, Maniek.
To co, Maniek, ja?
Ale, ale pryska, dobra, tryska. I ja, ja, ja opowiem taką historię teraz, bo, bo tutaj wiadomo, każdy oprysk musi mieć się...
To jo!
A ja ci powiem, Adam, że cię trochę słabo słychać.
A to jest mój ten owiec, to jest
No ja właśnie coś mam z mikrofonem, nie tak? I, i za bardzo nie...
I w ogóle Sobon zmienił mikrofon, teraz jest takim Sobonem, takim, takim...
kurwa profesjonalny youtuber, kurwa.
Możesz przestać gadać tyle co ja? Wiecie, to jest straszne.
Dobra, nic nie mówię, nic nie mówię. O, widzisz teraz, jak my się czujemy.
No właśnie, no właśnie, no.
O, i nie, nie mogę podjechać pod górę.
Właśnie.
Czekaj, popchnę.
Fajnie, ale zamknij się już.
Nie.
Ale nie, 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 co nie, ja ci nie dam dzisiaj dojść do głosu, ryby i dzieci głosu nie mają, czy dzieci ryby,
<laughs>
Ja tu z Maniem.
Nie dasz mi dojść dzisiaj.
czy tam małpa, małpa albinos.
Maniuś, o. Jadę.
Maniek, pamiętaj, że my mamy materiał, pamiętaj o tym.
Jaki Mateo, a tam mnie będą szantażować. No i...
<laughs> Właśnie.
Właśnie. <laughs>
E, szantaż jest karalny, nie wiem czy wiecie.
A co mnie to interesuje?
A kurwa,
Zainteresuje.
Dla takiego
idzie
Dobra, mów
przykładu warto
chłopie.
Adam, mów, bo ty się
iść siedzieć.
Tak.
posrosz.
E, proszę Państwa, ponieważ no każdy tutaj rodzaj zboża wymaga odpowiedniego oprysku, no i ja właśnie teraz tak się troszeczkę bawię, tak?
Nie.
To Adam i tak wszystkie te robi jednym i tym samym.
Tym, tym opryskiem, tryskiem. No, ale się staram, tak?
A Adam nie stosuje tam wzmacniaczy na grzyba i innych takich ino Roundup.
Na grzyba.
Ino Roundup. Roundup najlepszy.
Odżywiaczy.
Grzyba.
Wzmacniacz na grzyba.
Tak. Grzyba ci to potrzebne.
No i weź...
Tytuł na odcinek, wzmacniacz, wzmacniacz na grzyba.
Odżywkę do włosów.
Ja, ja, ja biorę ten tytuł, na grzyba.
I weź, i weź,
Ja, ja biorę, ja biorę,
Ja na grzyba.
i weź tu kurwa.
ja biorę. Ty i tak później wrzucisz, to i tak
Zamknąć mordy, bo mówię.
Grzyba. A uwierzę, a uwierz, że go wrzucę nawet dzisiaj, jeszcze w niedzielę. Uwierz. O, jak...
Ale żeby był na piątek.
<laughs>
Nie, to jest ten spóźniony, to musimy go prawdopodobnie jutro wrzucić. A musimy na piątek nagrać. Także to jest dużo, dużo fil, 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 arbeit.
Weź tu kurwa. Grej z ludźmi, którzy nie mieli nic wspólnego z gospodarstwem, kurwa.
Ja, co? No, bo ja ci powiem, to jest straszne jednak, to jest straszne.
No ja koszę trawę, o co ci chodzi?
I chuj. No bardzo straszne.
Ja jechałem raz w życiu sześćdziesiąt, dumny z tego.
<laughs> To faktycznie miałeś tyle do czynienia z rolnictwem, co? <laughs>
Ja jestem dumny.
No ale przynajmniej jechał i to się liczy, a nie...
Ja też jak jechał i co? I kombajnem że
Ty.
Ta, ta kombajnem, kurde, kosiarką
se jechał, przyczepami że se jechał.
Ja.
Ale wiecie co wam powiem?
do trawy taką tą.
To jest właśnie fajne, że, że jednak y, większość z nas tutaj nie ma do czynienia z rolnictwem, no bo to, no bo sobie nie powiedzieć, że tak ten sezon by się jednak był nudny, no.
Tak wszyscy w chuja lecą.
A tak, tak ciekawie jest, no.
Jak ty się odzywasz, gówniarzu jeden?
Tak, tak, tak taki Maniek sobie do rowu wiedzie,
<laughs>
Wych wychowała mnie ulica i chuj.
nie? <laughs>
Ja, a tu już trawa wyrosła, nie? I po, teraz muszę po tej trawie... O nie!
Ko koś wszystko od nowa.
Rozkładamy narzędzie, proszę rączkę. Jak tu wałka odbioru mocy nie ma?
No nie ma kuźwa, zrąbali tekstury nie dali, no i dupa.
A, wilgotność gleby
Powinien być.
No i włączaj to
skacze od razu pięknie, cudownie.
O, działa, dobra.
kuźwa. Ma być na obrotomierzu dwa tysiące obrotów, bo wtedy jest idealna prędkość do koszenia.
Oho, oho. Oho, oho.
Jedziesz kuźwa, ciśnij.
Lagi, lagi.
Oho.
Oho.
Ciężko coś wam idzie?
Oho. Oho.
No nie chcę jechać.
A nie kosi. A nie kosi.
<laughs> No to żeśmy se pograli.
Bo jest krzywo.
A to żeśmy poszaleli.
Ej,
Czekaj.
O, jadą!
kosiar... Kosiarka, kosiarka chodzi, ale jest nierówny teren i nie kosi.
Maniek, dychej! Maniek, nie denerwuj się jeszcze, proszę.
No dobra, bo wyjadę tu na górę i zobaczymy. No to jest nie... O, o, skosiło.
No bo jest nierówno, widzisz jaki skos jest, no.
Czemu ty masz prezes z sobą? Ty nie jesteś prezesem.
Bo jestem kurwa twoim szefem i chuj.
O.
Jak ty się odzywasz, gówniarzu?
O, do starszego pana.
Ej, ona też będzie pięć na godzinę jechać, ten traktor. No nie wiem.
Może po prostu tak ma być?
pięć na godzinę, serio.
A widziałeś yy, ten? Yy, Maniek, yy, a cię nie widziałeś pewnie. Lufty dał ten odcinek z Górali nowy, no nie? Z tego sezonu.
<laughs> Ordynator.
No, z ordynatorem. I ciął, i ciął kosiarką trawę przy drodze, no nie?
No.
No.
Jo, drzewo ścięło.
Taką jak ty tam masz. I ściął drzewo.
Serio, kosiarką.
Serio?
No. <laughs>
Serio.
Okej, wszystko jest super.
O kurwa.
Yy, czy wam jest potrzebny mokrzyn?
No.
Yy, tak.
W sumie nie, bo...
Ej, Sobon, pytanie, robisz ty coś tak w ogóle? Tak się że tak zapytam?
A co ja mam robić, ty?
Ej, bo jak wam Mokrzyn nie jest potrzebny...
Przetrząsa czy coś tam miałeś, nie?
sześćdziesiątka nie daje rady z przetrząsaczem, bo sprawdzałem, czy pojedzie i nie pojedzie.
A z tym siewnikiem sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pojedzie, nie?
E,
No kurwa, trzy metry to, to kuźwa Władek pociągnie.
jak wam niepotrzebny jest ten... Jak wam niepotrzebny jest...
To daj mnie tu ta sześćdziesiątka.
Yy... Ja mogę coś powiedzieć?
No.
Jak wam...
Tak.
Jak wam niepotrzebny jest y, Mokrzyn, to po prostu może się zamieńmy, bo...
Tak.
No bo pięć na godzinę, no to jednak to jest troszkę przesada i ja się zaczynam irytować.
No to weź se Mokrzyna, ty sobą mi przywieź...
No to przyjedzie ktoś do mnie, bo ja już pół odcinka jechałem, także...
Ty przywieź mi sześćdziesiątkę.
A co robię, kurwa?
Sobon, ogarnij tam temat.
A weź od...
<laughs>
A idzie!
Ale, ale wiecie co wam powiem, chyba będziemy musieli zainwestować jakiegoś mocnego, mo-, mocniejszego ci-, ciągnika.
Jedzie szatan. Komu telefon?
My byśmy...
E,
Mi na
Może mój.
nie, nie.
pewno nie, bo kto do mnie będzie pisać? Mama z pokoju obok?
Pewno mój.
Nie, dobra. Mm.
A ty sobą sobie weź tym, co jeździł yy, Maniek, nie? Może pociągnie ten przetrząsacz, czy nie?
Przepraszam bardzo.
Powinien.
Tak, proszę.
Na którym ty polu jesteś, Maniek?
Ja jestem no tutaj koło... Ojejku, jak ci to wytłumaczyć?
Koło piętnastki? A nie, ty jesteś tu mini sklep i tak dalej, nie?
Eee... No, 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 jakoś tak powiedzmy.
A, no dobra, to jadę do ciebie.
No teraz mi kosi, nie.
O!
Ale lipa, panie! No się zde... A czemu ja na kogucie jadę jak debil jakiś po polu z koguta?
Nie, no tu Sobon jest, to gdzie ty, Maniek, jesteś?
Ja jestem, już ci pokazuję, już ci, już ci, koło piętnastki dokładnie.
Podskocz.
Kurwa, to żem się pytał. Yeah.
A to ja nie słyszałem, sorry, przepraszam, no.
Ej, wiecie co wam powiem?
Tak samo jak z patchem, który jest od kilku miesięcy, ja dopiero dzisiaj pobrałem.
No, Ma Maniek pisze, Maniek pisze tam na grupie, ej chłopaki, wgracie sobie no, najnowszego patcha jak coś, no nie?
Najlepiej go pobrał tam.
A ci wchodzą wszyscy sobie
Wchodzę na stronę, patrzę, kurde, przecież jest Ino jeden cztery dwa, no nie ma jakiegoś nowszego, nie? Mówię mu, Maniek, ale najnowszy to jest jeden cztery dwa i on jest od kilku miesięcy, mówi, no, dla mnie,
Nie śmiej ta się z niego, każdy się może pomylić.
dla mnie to on dopiero jest najnowszy, bo ja grałem na jeden cztery jeden. <laughs>
i w dupie to mam.
Ale wiesz, to są Niemcy, oni tam mają wszystko do tyłu, nie? Tak to jest.
No, zacofany naród.
Ale nie...
Tak.
Pierdolę.
Tak.
I w ogóle te...
Tam to.
Yy, co więcej, farming zmienił wygląd strony.
No, już, i to też już dawno zmienił, wiesz?
Tak? Nie zauważyłem.
Ładna, ładna, taka pod siedemnastkę. A o, w ogóle może kilka słów na temat farminga siedemnastki.
Y, chyba trzeba kończyć.
Eee, nie.
<laughs> Nie, ja wam powiem szczerze, to co ja założyłem z tego trailera, wiadomo, że to trailer, to jest trailer, a nie jednak jakiś tam wycinek z
To nie.
Jakby była taka grafika, nie?
gry.
To, by, to byśmy się posrali, nie?
No wiadomo, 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 ale wydaje mi się, że tutaj coś pójdą na jakieś większe arsenały. Wydaje mi się, że też twórcy, jak widać, było, było dużo amerykańskiego stylu i, i wydaje mi się, że po prostu też na pewno mapa jakaś główna pierwsza będzie jakoś w amerykańskim stylu. Nie wiem, takie mam przeczucie po prostu z tego, z tego co można wywnioskować, nie?
Ma, czekaj, Adam, przerwa ci. Maniek, paszą z tamtego ciągnika.
<clears throat> Już wysiadam. Proszę.
Tak i, i kontynuując...
Dziękuję.
Mm, hmm.
A gdzie jest Mokrzyn?
Wszyscy są ciekawi,
Jadę nim.
Jedzie krzyku nim.
co, co zmienią, nie?
Najgorsze będzie to, jeżeli będzie praktycznie to samo, co w piętnastce i,
Jaki mały Maniek.
No tylko uprawy tam zmienią, nie?
i, i, i będą te dodatkowe uprawy i, i z, realio, z realią jakby tego wszystkiego nic nie zmienią. Bo wtedy to, to takie no bez sensu jak dla mnie.
E, na sto procent dochodzi soj, ta, rzodkiew na olej, czy jakoś tak słonecz...
I marchewka, i marchewka coś tam miało jeszcze być,
i słoneczniki.
Aha.
słyszałem.
A nie, ogólnie ja byłem <clears throat> taki pod wrażeniem i w ogóle dalej jestem yy, grafiką, bo naprawdę...
Ja, mhm. Twoje karta graficzna i tak będziesz miał trzydzieści klatek.
Wierzysz w to, że takie to będzie?
<laughs>
O, trochę wcześniej.
Haha, haha, ale, ale grafika jest po prostu...
Dawaj, sprawdzamy jak to wymięknie.
Nie, bo ja wam powiem szczerze, że pomiędzy piętnastką a trzynastką widać różnicę. Jest duża różnica moim zdaniem.
Jakie debile to są, nie?
Dupli się.
O,
<laughs>
Nikt nie, nikt nie wymięknął.
jeszcze go.
No ja tu prowadzę tutaj ten...
Chodź tu, come to me, tutaj, za mną chodź tu.
Ach, ja...
I follow you.
Chodź tu. No i mów Adam, Adam, mów, mów.
Pap, pap, follow, pap, follow you.
Nie, bo, bo jak też dużo osób mówiło, że pomiędzy piętnastką a trzynastką była duża różnica i, i w prowadzeniu gry i,
No bo jest duża.
Lepsza optymalizacja jest.
i tak dalej.
I tyle.
Tak, las dodali, optymalizacja jest, te wszystkie pracowniki, to jednak wszystko lepiej chodziło. No i, i ciekawe, co zrobią w siedemnastce, bo jednak no, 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 no.
Musiał, powiedziałbym, co zrobię w siedemnastce, ale to musiałbym wulgaryzmu użyć.
No i powiem ci szczerze, że fakt, że
Zapipkujemy.
Tutaj.
zmieniają dużo nowych, dużo nowych marek wprowadzają, nie?
Dobra, jak to zapipkujesz, to to powiem. Chuja zrobią.
A nie chce mi się pipkować.
A ja nie, za nie, no to już, to już jest, to już masz jak w banku, że będzie to w szesnastej minucie czy której tam.
Dobra. No i co, i kurwa, i myślisz, że mi coś...
I co, i kurwa, i my...
I co, i co, i co, myślisz, że jeszcze coś z tego robię?
Hmm.
Nie, mikrofon zmieniłeś, to teraz jesteś taki męski.
Taki lans, nie? Taki, taki, nie?
A.
Że...
Bo, bo ja cię podetnę.
E, proszę pana, weź się pan odpierdol, nie?
O, o, o.
A ja zna znalazłem ten sam mikrofon o dwie dyszki taniej. <laughs>
O.
Nie.
Bo mnie kur... stać.
Zobaczymy, jak to będzie z tym teraz. Proszę włączyć machinę.
W ogóle nie ruszy ich.
Proszę to. Proszę to opuścić. Dlaczego to nie działa? Dobra, złóż kosiarkę.
Ej, powiem wam szczerze, wiecie co jest fajne w tym, tym prysku? Że żeby zmienić em, ten rodzaj prysku trzeba podjechać, no.
Trzeba podjechać.
Pięć na godzinę!
No to jest fajne, kurczę.
<laughs> Dlaczego? Pięć na godzinę to jedzie.
To ja szybciej
Ej,
Dlaczego?
sieję.
Sobon, a jak po tym zachwaszczeniu sobie przejadę, tak po tych płastach, to powinno to zniknąć, nie?
Jo.
No.
Teoretycznie.
Powinno.
Czekaj, zaraz tam zobaczymy, co się tam stało.
Ej, ja myślę, że jest w ogóle coś z tą kosiarką, że ona po prostu tylko do pięciu na godzinę i to jest maks.
To nie, nie wiadomo, nie.
Ale pamiętasz, to jest Ślązok, to nie jest czasem ta kosiarka z naszego cudownego sezonu yy, realiów. I?
Nie kojarzę.
Jo.
To mieliśmy taką i to jest chyba ona nawet.
Świnie, kury, siano, kosy.
No pamiętam, mieliśmy ten głupi siewnik konny, co miał pięć na godzinę i się jedno pole trzy, trzy odcinki siał.
No a tutaj o, jedną łąkę, drugi odcinek robię i nie zrobię, nie?
Hmm.
No to...
<laughs> Już nowa trawa wyrosła.
No to... Nie, no tak się nie będziemy.
<laughs>
No już nowa trawa, no proszę bardzo.
Bo siewnik konny nie jest do, przystosowany do dużych prędkości.
No bo to jest siewnik konny, a kon będzie zapierdzielał maksymalnie to pięć na godzinę, czy tam trochę więcej, no i, no i tyle, nie?
Jakie chwastobójcze B.
Taka, taka sytuacja.
Dzisiaj.
Aha, bo tu musi odczekać, a ja tu leję.
Ob obligacje, masturbacje i inne takie.
Nie no, super sprawa, pięć na godzinę teraz będę jeździć. Najnudniejszy odcinek ever, nie? Nie no, ja sobie może pójdę herbatę zrobię i, i wrócę jeszcze tego...
Zaparzę naszą ulubioną kawę i wszystko mi opowiesz.
Tego cza-, czaju zaparzę i jak wrócę, to on jeszcze do końca nie dojedzie nawet.
No to... No to może taki mały przerywnik z, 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 ku, ku, kur, zdenerwowania się Mańka podczas wchodzenia na, na, na,
Tak, to jest dobry
Nie, nie zrobisz mi.
na, na serwer.
pomysł.
Uwaga.
Nie zrobisz mi. Nie zrobisz mi tego.
Przerywnik.
Uwaga, zaraz będzie przerywnik, widzowie.
Nie, nie, nie zrobicie mi tego.
Ale jakby zrobił taki przerywnik, nie?
<laughs> Ale jak zrobimy, to się tak zdziwi, ale nawet o tym nie będzie wiedział, nie?
To, to byłby czas po prostu. No.
Nie, obejrzę specjalnie cały odcinek, kurde.
A ja nie wierzę, że to
O.
Aaaa.
Ej, ej, ja mam pytanie. Kto siał obok dwunastki?
A co tam jest posiane?
Eee, <laughs> no tak, e, właściwie jest posiane i nieposiane, w połowie i nieposiane.
<laughs> To fajnie! <laughs>
A to, to dwunastka to Ślązok.
Nie, ja tam chyba nie byłem.
A, nie byłem.
Nie wiem, ja wiem, że siałem tylko owies.
Ale pod górę cisnę, weźcie to zobaczcie, nie?
Na, na testa.
Ale to jest moc.
Całe pięć?
O!
Co ty, teraz jadę, czekaj, patrz, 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 patrz.
Ej, to Zetor mi pod górę nie chce startuć. Halo.
Teraz jadę całe pięć, no. Cztery, trzy, pięć.
Dwa. Jeden. Przerywnik.
Co to jest za Ursus, ty?
<laughs> To są mistrzowie, nie?
No nie, no, no ja to pierdolę, no co ja się będę denerwował.
<laughs> Właśnie o to chodziło, nie? To było to.
Nie ma przerywnika, jest Maniek.
Maniek.
Tak.
Manie, Maniek.
No.
Maniek to też taki przerywnik.
Weź to wszystko pierdolnemy i jedziemy w Bieszczady.
Nie chcę być shadow tam śmierdzi kupię.
Pakujcie się w Fiata, jedźcie.
Fiata. Fiata.
He, he, he. A ciebie Adam nie będzie w ogóle słychać.
Śmieszne. I dobrze, no.
<laughs>
Jak się śmiejecie.
To do ciebie Adam w ogóle nie będzie słychać.
Nie no, ogólnie to się widzowie może zdziwią albo i się nie zdziwią, dla jednych lepiej, dla drugich gorzej, nie wiem. Że po prostu ostatnio to u mnie jest lipa na kanale i tam po prostu wiatr hula jak kurde Żyd po pustym sklepie, nie?
Tu, tu. Tu, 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 tu,
Eee...
Hey, wake up.
tu, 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 tu.
Przepraszam sobą, mogę mówić.
Możesz.
No jest taka lipa w ogóle, no bo...
Aaaa!
Ło to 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 to.
No i weź tu rozmawiaj, nie?
Tu nie można się wypowiedzieć normalnie, nie?
Nie, nie można się wypowiedzieć.
Nie można.
Nie można, to jest straszne.
Nie mogę.
A może by tym wszystkim tak pierdolnąć i wyjechać w Bieszczady?
Pierdolę, co ja się będę denerwować, jak wrócę w cholerę i się skończy.
To to jedź w Bieszczady.
I ten. Sytuacja jest taka, że no po prostu nie mam...
Bum!
Nie mam czasu, żeby usiąść tak porządnie i wziąć e, parę rzeczy poskładać, które zacząłem już dawno składać, skończyć, które po prostu wymagają poświęcenia jeszcze troszkę czasu.
Uuu.
Haha, co to było?
Nie, ja, ja by...
<laughs>
Ja bym się zdenerwował, Maniek, na twoim miejscu, nie? Ale tylko troszeczkę.
Cześć!
Tak, to był pociąg na sterowanie, specjalnie go puściłem teraz. Chyba się wyciszył chłopak.
Trzy. Dwa.
<laughs> Jeden.
Jeden.
Disconnect.
Kto się spierdział?
<laughs> Co?
To słychać było. Takie...
No tak na rozluźnienie.
Co z tego, że to pociąg jechał, nie?
Nie, takie było takie...
No, no ja też słyszałem to.
Co?
Ale ktoś kulę wypuścił.
Co wy słuchacie w ogóle?
To bo ty za dobro sobie ten mikrofon kupiłeś.
A jak cisza.
No tak, tak, nie, tak, tak.
Pan się nie przyjmuje, każdemu się może zdarzyć.
Nie? A, no wiesz jak jest.
E, powiem tak, krótko i zwięźle, nie? Gdyby nie ten dech, człowiek by zdechł.
No, to czyli się zes.
A, wszystko jasne.
A w ogóle osiemdziesiąt pięć uszkodzeń jest, dalej nie mamy tutaj moda na, na te.
Ja osiemdziesiąt cztery mam.
A ja mam trzydzieści trzy litry paliwa i zaraz zdechnę mi tutaj kończy.
Dobra, panowie, ale teraz tak e, chwilę powagi. E, bo, bo jak nam to wszystko podrośnie, urośnie, to pokosimy, to, to co dalej?
O, coś nowego.
Bo to też jest ważne.
To dalej kończymy serię.
A czy ja mogę skończyć to, co mówiłem? Ja mogę skończyć to, co mówiłem.
No, to dokończ, ale dajcie mi powiedzieć.
Ej, kurwa, jakieś lagi.
Bo sytuacja wygląda tak, no, że po prostu nie mam, no jak mówiłem, no jest brak czasu, jestem troszkę, no zabiegany i tak dalej, no i nie mam jakoś czasu, żeby po prostu usiąść, złożyć parę rzeczy, no i nagrać też coś nowego, bo po prostu no pracuję, przychodzę popołudniami, yy, no i mam, nie wiem, półtorej godzinki w domu zostaję, a potem lecę trzy razy w tygodniu jeszcze na wieczór, wieczorem do szkoły i przychodzę, kładę się spać i rano do pracy.
No. No.
I tak wyglądają moje dni teraz. I po prostu jest, no,
Ja to pierdolę, takie lagi.
no jest lipa, żeby po prostu coś, coś sklecić. No wiem, że są wolne weekendy i tak dalej. No raz mam wolne sobo-, sobotę, raz mam wolną, raz nie. Nie pierdolę, bo rodzinę nie chcę powiększać. Więcej. No i może powiecie, że jestem kurde leniwą pizdą, czy tam siusiaczkiem, nie wiem co tam leniwą, ale po prostu no nie mam, dziś jest niedziela, nagrywamy, no jest spoko, ale Jestem w niedzielę po prostu nie do życia.
Jesteś.
Jestem no, zmęczony, jestem, nie wiem jak to w ogóle powiedzieć, no po prostu nawet nie mam, nie mam się, nie mam motywacji, żeby się zebrać, żeby coś po prostu nagrać.
Niedojebany.
Nie wiem, jak na przykład mod testy, to muszę mod wcześniej obadać i tak dalej. No i po prostu no nie mam na to nawet...
Nie ma chęci nawet, ja, ja cię rozumiem, że jak człowiek taki cały zabiegany nawet nie ma...
No.
Znaczy może chęci są, ale wewnętrznie jakoś kurde po prostu człowiek...
Bo w ogóle granie, granie, a nagrywanie to są dwie różne rzeczy.
Tak, to fakt.
I to naprawdę jest, nie wiem, jak się gra, no to można sobie grać dla przyjemności. Ja też mogę sobie, nie wiem, jak gram tak dla siebie, włączyć nagrywanie, proszę bardzo, ale ja nie będę, odezwę się raz na dziesięć minut może i po prostu to będzie takie nudne jak, jak, jak pięćset pingu u Sobona, tam u Ślązoka. No.
A Ślązak, że tak ci przerwę, Maniek, tak strasznie to wygląda?
Tak strasznie.
Oho, to teraz jego dopadło.
To jest choroba.
pięćset pingu.
To może opuści. Ale nie, powiem ci, Maniek, szczerze, że...
Cześć.
Pa, ten pięć na godzinę jedzie, nie?
Że, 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 że tak jak ty masz trochę mniej, tak jak ja się pochwalę, że mam teraz troszeczkę więcej czasu i mam nadzieję, że ogarnę tą moją tubę, bo, no bo w końcu zaczynają się wakacje.
Dupę?
W końcu zaczynają się wakacje, no i mam nadzieję, że teraz kurczę rozpoczniemy, bo no dzisiaj wam powiem szczerze, dzisiaj, bo poszedłem, po, poszedłem se zasnąć, nie?
Na wzmocnienie grzyba.
Jezus.
Posz, poszedłem se zasnąć i wam powiem szczerze, że i tak było, tak po prostu było tak.
Nie, ja to włączam i te cztery minuty sobie pochodzę po mapie, nie?
<laughs> I, i, i tak, i tak poszedłem sobie tak, tak drzemię sobie
A Adam i celuloka.
Jebie ci.
już, tak prawie śpię, jednym okiem śpię, nie? I tak po prostu taki drink, o, o, tak, tak, tak i, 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 i tak, i tak, i
I doszedłeś wtedy.
Jo, i mu strzeliło,
I tak?
doszedłem do tego pomysłu.
i mu wystrzeliło z pindola.
Doszedłem do tej, do pomysłu, do tej nowej serii. Doszedłem, Maniek, tak. Tak to było.
Jak to się będzie prezentować? Czy nie zdradzasz szczegółów?
Maniek, są pytania, których się w życiu nie zadaje, ponieważ odpowiedź jest oczywista. Tak zwane pytania retoryczne.
Aha, to planuję. To planuję ze mną coś zrobić znowu.
Dowiesz się w swoim czasie.
No.
Ma Maniek, ale mamy zawrotną prędkość pracy, nie?
pięć na godzinę, nie? No i ogólnie tak to wygląda, ale nie, muszę się jakoś zebrać, może wam nagram jakiś krótki filmik taki.